Witam serdecznie wszystkie strzelce, strzelce słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na styczeń dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie strzelce? Yy, do siódmego stycznia jeszcze Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, będzie w Waszym znaku. Yy, to jest dobra wiadomość, ponieważ tutaj jest w Was dużo optymizmu, dużo rozmów, dużo kontaktów, dużo znajomych, jakby czujecie się w pozytywnej energii. Mars, planeta energii, siły życiowej, jeszcze do piątego stycznia jest w znaku Lwa, w trygonie do Waszego znaku, czyli w pozytywnym aspekcie, dając Wam siłę do działania, dając Wam poczucie tego, że jesteście zauważeni, docenieni. Pamiętajcie, że Mars wchodzi w retrogradację, ale o tym jeszcze będę mówiła. dziewiętnastego stycznia Słońce wchodzi do znaku Wodnika i ustawia się w sekstylu do Waszego znaku, czyli w pozytywnym aspekcie, a pod koniec miesiąca dwudziestego siódmego również wchodzi tam Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu. To mówi o jakichś nowych propozycjach biznesowych. Być może będziecie się czegoś uczyli, być może jakiś wyjazd za granicę, ale o tym jeszcze powiem. Także zacznijmy od początku. trzeciego stycznia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przechodzi do znaku Ryb. Wenus w Rybach czuje się bardzo dobrze. Wenus w Rybach yy, chce kochać, chce pomagać innym, yy, jest artystką, yy, czuje emocje, chce się rozwijać. U Was yy, Wenus, yy, wchodząc do znaku Ryb, zaczyna reprezentować Wasz dom, Waszą rodzinę, ale tutaj ustawi się w kwadracie do Waszego znaku. Czyli może tak być, że poczujecie, że Wam tego na przykład brakuje, że brakuje Wam jakiejś miłości, jakiejś duchowości, jakichś rytuałów, albo czegoś w Waszym domu, albo w relacjach z bliskimi. Yy, uwaga, trzeciego stycznia jest dość trudnym dniem, ponieważ yy, jest aspekt taki, że Mars, planeta energii, siły życiowej, który jest w ruchu cofającym się, ustawia się naprzeciw Plutona, planety przemiany, transformacji, ale również jest to planeta szoku, planeta przymusu, planeta, obie te planety naprzeciw siebie są bardzo agresywne, tak? Jest taka trudna energia, może być w nas dużo złości, dużo y, jakiejś takiej chęci zemsty, różnych takich emocji, więc <clears throat> u Was to dotyczy komunikacji i tego, co myślicie o świecie. Możecie się nie zgadzać z tym, co mówią inni na przykład, tak? Ktoś Wam pokazuje coś nowego, a Wy uparcie trwacie na przykład przy swoim. Pozytywnym aspektem jest to, że i Mars, i Pluton są w pozytywnym aspekcie dla Was, tak? Pluton wszedł do Wodnika i będzie przez dwadzieścia lat w sekstylu do Waszego znaku, dając Wam nowe szanse, nowe możliwości, nauki, poszerzanie horyzontów, kursy, szkolenia, wiedza, być może wyjazdy za granicę, nauka języka i tak dalej, więc ale pamiętajcie, że to jest dość nerwowy dzień, tak? Szczególnie w komunikacji, może być bardzo konfliktowo, więc nie warto się spierać w tych dniach, bo to może trwać około czterech dni, już nawet od nowego roku, o jakieś poglądy, czy polityczne, czy podejście do życia, do świata, bo tutaj, wiecie, tylko może nas ktoś zaatakować. Więc skierujcie się w stronę ryb, w stronę Wenus, która mówi o miłości, duchowości, co zrobić, żeby w moim domu było lepiej, żebym się lepiej czuła, czuł w tym domu, żeby zagościła tam miłość, równowaga i harmonia. czwartego stycznia troszkę lepiej, ponieważ Słońce ustawi się w sekstylu do Saturna. Słońce jest w Koziorożcu, a Słońce w Koziorożcu jest ambitne. Tu widzę, że wy jesteście pracowici, chcecie zarobić pieniądze. I tutaj y, może być tak, że ten dzień przyniesie wam jakieś pieniążki, że poprawi się sytuacja w waszym domu. Macie Saturna w kwadracie, tak? Saturn w kwadracie, Saturn to jest nasz nauczyciel, tak? To jest też planeta karmy, planeta ograniczeń, więc tutaj no jakby może na przykład w domu się coś psuć, może trzeba coś kupić, może być tak, że ograniczony macie dostęp do domu, na przykład, bo wyjeżdżacie za granicę, czy coś takiego. Więc jakby tutaj Saturn was ćwiczy, tak? Pokazuje wam, co jest nie tak, co trzeba poprawić, z czym trzeba się zmierzyć, co tutaj, że tak powiem, nie gra, tak? szóstego stycznia Mars, planeta energii, siły życiowej, wchodzi do znaku Raka, czyli wraca do znaku Raka. I to będzie długa podróż, moi drodzy, dlatego że Mars w znaku Raka będzie aż do osiemnastego kwietnia, moi drodzy, to bardzo długo. On do dwudziestego trzeciego lutego będzie w retrogradacji i to nie jest w ogóle dobry czas na zaczynanie jakichś przedsięwzięć, czy otwieranie działalności, czy branie kredytów i tak dalej. Dlatego, że tutaj jest tak, że nie mamy siły, jesteśmy zmęczeni. Mars w Raku jest bardzo emocjonalny, tak? On nie czuje się dobrze, to jest znak wodny, a Mars jest znakiem ognistym. Chce działać, a tutaj te emocje go przytłaczają. Czyli u was chodzi o sprawy finansowe. Sprawy finansowe od partnera, partnerki. Tutaj mogą być silne emocje. Jakieś sprawy na przykład urzędowe, jakieś kredyty, jakieś niezapłacone mandaty, ale najlepiej możecie wykorzystać tą energię, zmierząc się ze swoimi lękami, ze swoimi trupami w szafie, zastanawiając się, jakie ja mam przekonania, co ja myślę o sobie, czy ja siebie kocham, jak się czuje ten dzieciak, który jest we mnie, czy on się czuje zaopiekowany, czy on się czuje dobrze ze mną, czy ja się dobrze czuję ze sobą. To jest czas uzdrawiania. Ten Mars po to wraca do Raków, tak, żebyście wy, gdy on dziewiętnastego kwietnia przejdzie do Lwa, czuli się ze sobą dobrze, tak? Czuli się mądrzy, piękni, atrakcyjni, yy, yy, żebyście mogli błyszczeć, yy, pewni siebie, tak? Z wysoką samooceną. Tu trzeba uzdrowić emocje. Mars w Raku ma siłę, gdy działa dla domu, dla rodziny, gdy pracuje nad emocjami, to możecie wtedy tą energię wykorzystać pozytywnie, bo i tak będzie wszystkich szarpało emocjonalnie. Więc jakby jak się pojawiają jakieś trudne emocje, zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, czego ja się boję, czy ja się czuję bezpiecznie w tej sytuacji, w której jestem. Jak wyglądają moje sprawy finansowe. Czas się z tym zmierzyć, tak? Więc <clears throat> to będzie taki dość długi okres. Do tego szóstego stycznia Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jeszcze jest w waszym znaku w Strzelcu, ustawia się w kwadraturze do Neptuna. Uwaga, to jest szóstego stycznia. To są kłamstwa, oszustwa, niedomówienia. Tutaj nie warto umawiać się na coś, bo to może w ogóle nie wyjść. Jakby, może ktoś was okłamać, oszukać, jakby nie jest to dobry czas na umowę, a na pewno nic załatwiane na gębę. Uwaga też na leki, na używki, bo tutaj łatwo jest o zatrucie, tak? ósmego stycznia Merkury wchodzi do znaku Koziorożca. A Merkury to współpraca, biznes, nasz sposób myślenia, nasz sposób komunikacji. Merkury wchodzi do Koziorożca i dołącza do Słońca, które już tam jest. Merkury w Koziorożcu, tak jak Słońce, jest konkretny, jest ambitny. Chcecie tutaj zarabiać pieniądze. Chcecie y, też coś osiągnąć, macie jakieś plany. Więc tu Merkury będzie działał systematycznie, krok po kroku, tak? On wie, czego chce, on wie, jak to zrealizować i dąży do swojego celu, jest konsekwentny. Bo tak jak Merkury w Strzelcu, to troszkę jest taki, wiecie, szalony, mówi, jakoś to będzie, Nie jest konkretny, ale Merkury w Koziorożcu jest, jest już konkret, więc tutaj no myślę, że dużo pracy będziecie mieli. dwunastego stycznia piękny aspekt. Mars, planeta energii, siły życiowej, ustawia się w trygonie, czyli w pozytywnym aspekcie do Neptuna, planety miłości, duchowości. Więc tutaj poprawa sytuacji w domu, poprawa relacji rodzinnych, być może rozmowa na jakieś trudne tematy, czy o swoich emocjach, łatwiej Wam się będzie otworzyć również, tak? Do rodziny, do partnera, czy do partnerki, czy do dzieci, tak? To jest piękny aspekt. I jakby to już się dzieje w energii nowiu, który trzynastego stycznia, w energii pełni, która będzie trzynastego stycznia, pełnia księżyca w znaku raka. Czyli u Was chodzi o co podczas pełni? Księżyc jest w znaku raka, a słońce jest w Koziorożcu. Chodzi u Was o sprawy finansowe. Moje pieniądze i pieniądze mojego partnera. Moje, jak ja zarabiam i pieniądze od innych ludzi. Tutaj jest bardzo nerwowo, kochani, ponieważ Księżyc jest z Marsem, więc to jest bardzo duży ładunek emocjonalny. Są w Was pokłady emocji, to jakby to trzeba, kochani, wypowiedzieć, bo inaczej to wybuchnie, tak? Słońce jest naprzeciw Marsa, więc tutaj no jest w ogóle bardzo wybuchowa energia podczas tej pełni, tak? Słońce i Księżyc są w kwadraturze do Lilith, więc tutaj będzie też w, w, jakaś taka w nas potrzeba wolności, niezależności, t-, takiej zadziorności, tak? Więc ym, no, tu chodzi o sprawy finansowe, tak? Tutaj coś się może zakończyć, ale otwiera się coś nowego, ponieważ podczas tej pełni Słońce i Księżyc są w pozytywnym aspekcie do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności, nagłych, nieoczekiwanych zmian, nowości, młodości, internetu, zagranicy. Więc jakby tutaj Słońce jest w trygonie do Urana, być może wy postanowicie zarabiać, czy jakąś bardzo dobrą ofertę dostaniecie na pracę za granicą, tak? Księżyc jest w sekstylu, co może poprawić waszą sytuację finansową. Być może jakieś macie, no nie wiem, zaległe alimenty, czy jakieś niespłacone kredyty i to poprawić może waszą sytuację, ale tu trzeba iść w coś nowego, tak? Tak mówi pełnia. Tu trzeba zostawić pewne rzeczy, zamknąć pewien etap. Być może ma-, mieliście jakieś projekty, jakieś marzenia, ale teraz, no mówię, ten Mars wrócił do raka i mówi, trzeba załatwić te sprawy, tak? Tutaj chodzi też o pieniądze, ale chodzi też o twoje poczucie bezpieczeństwa. Być może masz trochę pobyć sama, sam, żeby ułożyć się z tymi swoimi emocjami, żeby popracować nad sobą, tak?
zobaczyć, jak się czujesz sama ze sobą na przykład. Więc pełnia jest bardzo, bardzo mocno emocjonalna. I tutaj bardzo łatwo o konflikt. Szczególnie mówię, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Zaraz po pełni czternastego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawia się w kwadraturze do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju, ale to jest kwadrat, więc tutaj no jakiś konflikt może być na przykład w domu, z partnerem, tak? Za szybko może podejmiecie jakąś decyzję, nie wiem, coś kupicie, bo to y, można łatwo wydać pieniądze, ale niepotrzebnie na przykład, tak? Czy za szybko podjąć jakąś decyzję, nie wiem, bez konsultacji na przykład z partnerem, który poczuje się odrzucony, albo wasz partner czy partnerka y, nie zapyta was o zdanie i to wywoła jakąś złość, tak? Także tutaj co nagle to po diable, pamiętajcie, i tutaj są tak silne emocje, a wiecie, na emocjach nigdy nie podejmujemy dobrych decyzji. Trzeba sobie dać jeden dzień. Powiedzieć, dobra, zastanowię się nad tym jutro. Dzisiaj mnie rzuca, jestem wkurzony, zdenerwowany, chce mi się płakać, czuję się, nie wiem, odrzucona, samotna, więc pomyślę o tym jutro. W emocjach nie podejmujcie decyzji. szesnasty również nerwowy, ponieważ tutaj Mars, planeta energii, siły życiowej, ustawia się centralnie, bo już podczas pełni to jest odczuwalne, ale to jest centralnie naprzeciw Słońca, czyli jest nerwowo. Znowu chodzi o te pieniądze, znowu chodzi o twoje emocje, o brak poczucia bezpieczeństwa. To, to nie ty, to, to twoje wewnętrzne dziecko, tak? Krzyczy, płacze, mówi, zauważ mnie, ja się czuję samotna, czuję się nierozumiana, czuję się odtrącona, czuję się źle ze sobą, tak? Tu się mogą pojawić emocje podobne do tych, które mieliście w dzieciństwie. Jakby zatrzymajcie się nad tym na chwilę i tak jak mówię, wykorzystajcie pozytywnie dla siebie ten czas Marsa braku. siedemnastego troszkę milszy dzień, ponieważ Słońce ustawia się w sekstylu do Neptuna, a Neptun to planeta miłości, duchowości, sekstyl to pozytywny aspekt, dający nowe szanse, nowe możliwości, więc tutaj po raz kolejny chcecie zarabiać pieniądze. I tutaj sekstyl, pojawia się jakaś szansa, jakaś możliwość, tak? Poprawy sytuacji domowej. Być może w domu będziecie coś robili, tak? Coś, co kochacie, coś, co sprawia wam przyjemność i na przykład zarobicie na tym pieniądze. Później dziewiętnastego, uwaga, ponieważ dziewiętnastego po raz kolejny jest trudny dzień. Wenus łączy się z Saturnem. Delikatna, eteryczna Wenus w rybach, która chce kochać, która kocha cały świat, chce wszystkim pomagać.
Spotyka się z Saturnem, a Saturn to są ograniczenia, czyli tu ograniczenia w waszym poczuciu bezpieczeństwa, w waszym domu. Być może poczujecie się urażeni, odrzuceni, samotni, będziecie mm, na przykład niedocenione się poczujecie w domu. To jest taki aspekt, wiecie, no tym bardziej, że to jest w kwadraturze do waszego znaku, braki jakieś finansowe, tak? To tak, wiecie, to jest taki dzień, kiedy to może nas tak uderzyć. Pamiętajcie, że to jest tylko jeden dzień. Podczas tego dnia Merkury ustawia się w pozytywnym aspekcie do Saturna i do Wenus, czyli Merkury to jest nasz sposób myślenia, sposób komunikacji, czyli tutaj konkrety, tak? Rozmawiaj konkretnie, myśl konkretnie. Pomyśl sobie, no może dzisiaj tak jest, że nie wiem, partner czy partnerka odezwali się do mnie niezbyt miło, czy jest straszna atmosfera w tym domu, dzieci się do mnie nie odzywają, ale myślę racjonalnie, nie emocjonalnie, tak? Tak ogólnie jest dobrze, nie jest tak źle, być może mamy jakiś kryzys, być może mamy kryzys w związku, czy kryzys w rodzinie, czy kryzys finansowy, ale można poprawić tą sytuację, na przykład, nie wiem, zmieniając pracę, coś tam robiąc innego i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj racjonalne myślenie Wam pomoże. Później tego dziewiętnastego Słońce wchodzi do Wodnika. Tadam! Słońce jak wejdzie do Wodnika, to ustawi się w pozytywnym aspekcie do Waszego znaku i tutaj energia się rusza, bo tak, Słońce wchodzi do Wodnika i dwudziestego pierwszego po raz pierwszy spotka się w Wodniku z Plutonem, planetą przemiany, transformacji, szoku, przymusu, który jest w Wodniku i Słońce, bo ponieważ Pluton przeszedł do Wodnika w listopadzie, to Słońce teraz spotka się z nim po raz pierwszy. Tutaj ym, zmiana w komunikacji, zmiana w najbliższym otoczeniu, być może, nie wiem, nagle, niespodziewanie na przykład wyjedziecie za granicę, czy zmienicie pracę, czy się przeprowadzicie na przykład, bo to, to może być też, wiecie, zapoczątkowanie jakiegoś planu, bo pamiętajmy, że Mars jest w retrogradacji, więc jakby zaczynanie czegoś nie jest dobre, ale tutaj może się pojawić pomysł. Być może poznacie kogoś, kto wam da jakiś pomysł, albo dostaniecie jakąś propozycję współpracy, tak, która da wam nowe szanse i nowe możliwości. Więc tutaj coś się ruszy, energia się ruszy. dwudziestego trzeciego stycznia ma, fajny dzień, ponieważ Mars ustawi się w sekstylu do Urana, a Mars to planeta energii, siły życiowej, Uran, planeta nowości, młodości, nieoczekiwanych zmian, czyli tutaj zmiana w codziennym życiu, zmiana w pracy, zmiana w najbliższym otoczeniu. To jest jakaś szansa na poprawę też sytuacji finansowej, na poprawę też waszego poczucia bezpieczeństwa. To spowoduje też, że wy ze sobą się lepiej poczujecie.
I no troszkę może być nerwowo, ponieważ ten Merkury ustawi się naprzeciw Marsa, czyli a Mars jest emocjonalny, znowu chodzi o te pieniądze, ale jest trygon do Urana. Czyli dobra, być może sytuacja finansowa jest trudna, ale pojawiły się nowe możliwości i z łatwością mogę z nich skorzystać, tak? Będzie się to wiązało z jakimiś takimi trudnymi zmianami, kochani, wiecie? Ale o tym mówi też ten Pluton w Wodniku, że nic nie jest teraz pewne, że nie będzie to już tak, jak było, tak? Czas się z tym pożegnać, trzeba otworzyć się na nowe i korzystać z tych możliwości, które będą. Teraz może być tak, że raz robisz to, raz robisz to, a raz robisz tamto, albo robisz trzy rzeczy naraz. Od koziorożca już odchodzimy, od struktur, od stałości, od stabilizacji, tak? Trzeba się odnaleźć w nowej rzeczywistości. Więc tutaj yy, ten dwudziesty trzeci fajny i dwudziesty szósty styczeń też jest bardzo pięknym dniem, ponieważ tutaj Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w rybach, tak jak powiedziałam, dusza artystyczna, jakaś wena twórcza, miłość, ustawia się w trygonie do Marsa w raku, czyli wodna planeta w pozytywnym aspekcie do wodnej planety. To jest, to jest taki czas y, poprawy sytuacji w domu, poprawy sytuacji finansowej. To jest też y, jakby takie bezpieczeństwo emocjonalne. Ja się lepiej czuję ze sobą i, i w swojej rodzinie, ze swoimi bliskimi. To jest dzień taki, powiedziałabym, zgody, tak? Tym bardziej, że tutaj Merkury też jest w sekstylu do Neptuna. Merkury, komunikacja, współpraca, biznes, nasz sposób myślenia. Wierzę, że wszystko się ułoży. Wierzę w to, że będzie dobrze, że yy, spełnią się moje marzenia. Więc taka oto jest energia. I później dwudziestego siódmego również piękny dzień. Wenus w sekstylu do Urana. Nowe szanse, nowe możliwości na miłość, na współpracę, na poprawę sytuacji finansowej, na pozytywne zmiany w domu i w codziennym życiu. Więc tutaj troszkę ta energia się uspokoi. dwudziestego ósmego uwaga. Merkury, planeta komunikacji, współpracy biznesu, przechodzi do znaku Wodnika i dwudziestego dziewiątego również spotyka się z Plutonem. I tutaj znowu może być szok, nagła, nieoczekiwana zmiana. Pamiętajcie, to też tak jest, dla Was jest to w sekstylu, czyli da Wam to docelowo nowe szanse i nowe możliwości. Trzeba je też łapać. To jest, nie jest też tak, że samo się coś zadzieje, tak? Ktoś coś zaproponuje i ja patrzę, no niestety, no mam trudną sytuację, korzystam, tak? I tutaj Merkury połączy się z Plutonem i odbywa się nów Księżyca w Wodniku. Nów najmocniej wpłynie na osoby urodzone około dwudziestego dziewiątego, dwa dni w przód i dwa dni w, w tył, tak? Czyli To też dotyczy was, was strzelce. Więc jakby nów księżyca w wodniku, czyli nowe szanse, nowe możliwości, być może jakieś kursy, szkolenia, jakieś uprawnienia, jakieś nowe współprace, kooperacje, podpisanie nowej zupełnie umowy, być może praca za granicą, być może praca zdalna, tak? Jakieś tutaj nowe możliwości się pojawiają. Ten nów jest bardzo fajny, ponieważ on jest w trygonie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju, więc tak, tutaj nowe współprace, nowe kooperacje, też poznanie kogoś nowego do życia, do związku, zakochanie się, świetna komunikacja, podpisanie nowej umowy. Tutaj tym bardziej, że zaraz po tym nowiu trzydziestego Uran, planeta rewolucji, nieprzewidywalności, nowości, młodości, zagranicy, wychodzi wreszcie po kilku miesiącach z retrogradacji i rusza do przodu. Więc tutaj może coś się pojawić, tak? Więc powiem Wam, strzelce, że miesiąc jest bardzo zmienny, sporo jest też tych trudnych dni, ale dużo jest szans i możliwości. Ja Wam proponuję wykorzystać, ponieważ ten Mars, gdy jest w raku, kochani, to jesteśmy bardzo emocjonalni. No tutaj łatwo jest nas urazić. Mars jest też taki w raku bardzo, wiecie, no taki niestabilny emocjonalnie, więc jakby tu warto, bo te emocje i tak do nas dochodzą, poświęcić ten czas na to, żeby siebie zrozumieć, tak, żeby poczuć i zrozumieć. Także, drogie strzelce, życzę Wam cudownego miesiąca, jak najlepszego wykorzystania pozytywnych energii i zapraszam oczywiście na konsultacje, jeżeli ktoś jest zainteresowany, jeżeli ktoś chce popracować nad swoimi przekonaniami, zastanowić się, jak to u niego i jest i to zrozumieć i zmienić, zapraszam również, również się tym zajmuję. Prowadzę astrocoaching, więc to nie jest tylko zwykłe takie, wiecie, ym, tylko astrologia, ale również rozwój osobisty. Ym, miałam nagrać, kochani, jeszcze filmy roczne dla każdego znaku, ale byłam chora i niestety nie zdążyłam. Jeszcze teraz troszeczkę nie do końca dobrze się czuję, ale mówię, nagram chociaż dla Was na styczeń. Być może nagram taką ogólną prognozę dla wszystkich, tak, żebyście zrozumieli, co się będzie działo, jakie będą energie, a może nawet dla każdego znaku, chociaż tak króciutko, ale pewnie troszkę później. Także dziękuję dzisiaj Wam serdecznie za uwagę, pozdrawiam cieplutko, do zobaczenia.